Cześć, cześć, cześć. Kolejny update, jeżeli chodzi o kwestię związaną z Bitcoinem. Zobaczcie, cena nam tutaj odbiła, broniła na razie ten punkt, ale jeszcze nie jesteśmy bezpieczni. Bezpieczni będziemy powyżej trzydziestu dwóch tysięcy dolarów, przynajmniej tak jak ja to widzę, jeżeli chodzi o tutaj te poziomy, czyli co najmniej musimy przebić się przez trzydzieści jeden tysięcy siedemset i tu już będziemy mieć pierwszy jakiś tam poziom bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o wybroniony poziom, taki, no, do góry, czyli krótko mówiąc, żeby nie było kontynuacji spadków. Na razie jeszcze jest szansa na to, żebyśmy dalej spadali, natomiast być może rysuje nam się tutaj taki bardzo fajny pattern związany właśnie z tak zwanym W. I zobaczcie, W, czyli krótko mówiąc W. No i jeżeli tutaj byśmy mieli takie W, no to pytanie jest, co nastąpi w tym miejscu. To jest, jak widzisz, bardzo ważny punkt, tutaj ta przerywana linia, to jest zero dwadzieścia trzy poziomu Fibonacciego. I teraz jeżeli tutaj nie, oczywiście będziemy mieć tak zwany breakout, no to lecimy do góry. Jak widzisz, tutaj też jest taka fajna linia trendu, no i ten punkt, jak tutaj widzimy, jest bardzo ważny. Natomiast jeżeli będziemy mieć fail, czyli po prostu nam się to nie uda i odbijemy się od tego punktu, albo przebijemy go i nie obronimy, też tak może być, to w tym momencie lecimy tutaj w dół. No i zobaczymy, co znowuż wtedy Bitcoin zrobi w tym miejscu, bo już na pewno ten poziom przekroczymy, dlatego że tutaj mieliśmy tak zwany retest tego poziomu. Tak? Ten retest polegał na tym, że zrobiliśmy, czekajcie, zwiększę tylko i wyłącznie jeszcze grubość. Ten retest polegał na tym, że tutaj mieliśmy ten poziom i mieliśmy tak zwany retest. I teraz ten retest bardzo fajnie był wyższy, na wyższym poziomie, czyli stworzył ten wyższą, wyższy dołek. To jest bardzo dobre tak naprawdę, jeżeli chodzi o odbicie. Mieliśmy zwiększenie tutaj wolumenu, więc to wszystko było bardzo, bardzo pozytywnie, jeżeli chodzi o wybronienie tego miejsca. Natomiast moim zdaniem, jeżeli tutaj dojdziemy jeszcze raz do, do kolejnej próby przebijania się, tak, to już nie będziemy bronić tego dołka, tylko tak naprawdę będziemy bronić ten dołek i tutaj będziemy w tym miejscu mieć walkę. Więc pytanie jest, i wtedy jak popatrzymy sobie o, na szerszy, że tak powiem, punkt widzenia, to wtedy, zobaczcie, to w tym miejscu będziemy bronić tak naprawdę to ten poziom. Czyli tutaj będziemy tak, może tutaj się już gdzieś zatrzyma na tej trend linii, która tu jest wyznaczona, ale najprawdopodobniej tak naprawdę miejscem tego ataku będzie tutaj ta przerywana właśnie cienka linia, która jest, to jest kolejny poziom Fibonacci, no i tutaj będziemy mieć atak wtedy i obronę na tym poziomie. Oczywiście jeżeli tutaj się odbijemy. Natomiast jeżeli przebijemy tutaj i się wybronimy, to będziemy mieć um, już kontynuację najprawdopodobniej tego ruchu do góry lub też wejście w to, co mówiłem w poprzednim filmiku, wejście w trend boczny pomiędzy trzydzieści dwa a trzydzieści sześć tysięcy dolarów. I taki okres może trwać no, miesiąc, na przykład dwa miesiące, jeżeli tak by było. I powiedzmy, że trwałoby to do kolejnego, do połowy lutego co najmniej lub do końca lutego. I tutaj pytanie jest, co by się wydarzyło właśnie, jeżeli chodzi o świeczkę też miesięczną na lutym, ale to zostawmy na razie. Jeżeli byśmy weszli tutaj w ten, w ten trend boczny, który jest, tak, to ym, mielibyśmy wybuch altów, krótko mówiąc, więc to, na co czekamy od długiego, długiego już czasu, żeby był tak zwany super, <clears throat> super mini, no nie super, tylko mini alt season, ale taki prawdziwy alt season, bo na razie widzieliśmy, że alty mocno strzelały do góry po pięćdziesiąt procent i tak dalej, nawet w ciągu dnia, ale to naprawdę jeszcze jest nic i wtedy możemy dopiero wejść w tak zwany alt season w stosunku do Bitcoina. Alty będą bardzo, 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 bardzo mocno rosły. No i tutaj nam jest to potrzebne. I teraz to właśnie się zacznie w tym momencie. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, o której mówiłem też na poprzednim filmiku, że tak naprawdę ważne jest też to, w jaki sposób zamkniemy tą świeczkę właśnie miesięczną. Czyli zobaczcie, poziom trzydziestu sześciu tysięcy byłby tutaj, czyli ona by się wtedy tak zamknęła, byłaby zieloną świeczką. To by wyglądało już w miarę ok. Natomiast lepszy oczywiście byłby poziom powiedzmy gdzieś trzydzieści osiem tysięcy dolarów. I teraz co by to oznaczało, żebyśmy tutaj mieli jakąś akcję w najbliższym czasie? Oznaczałoby to, i znowuż musimy przejść tutaj na <clears throat> mniejszy okres, czyli na godzinę, oznaczałoby to, że tutaj, tu już sobie włączmy znowuż wszystkie nasze naniesienia, oznaczałoby to, że tutaj najprawdopodobniej to, co by się wydarzyło, to przy takim poziomie wyciągnięcia tego miesiąca weszlibyśmy tak, przebilibyśmy, mamy, pamiętajcie, na to trzy dni, Przebilibyśmy tutaj ten poziom, jeżeli chodzi o to W, czyli to W by było. I teraz jak mamy to W, to wtedy, <clears throat> przepraszam, W w tym miejscu, to wtedy ym, przebijamy to. Jeżeli to przebijamy, to wtedy musimy urosnąć w przeciągu, pamiętajcie, trzech dni, przebić tutaj gdzieś do poziomu trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów, tak? I później albo tutaj wybronić ten poziom, albo po prostu znowuż spaść tutaj do tego kanału i to będzie znowuż jak najbardziej ok. Najważniejsze, żebyśmy albo zostali w tym kanale, albo go przebili i później możemy sobie zostać, tak? Nawet tutaj byśmy mogli sobie zostać jako taka druga opcja, nazwijmy to. Natomiast ważne, żebyśmy zostali powyżej <clears throat> tego tutaj poziomu, czyli dla przybliżenia powiedzmy trzydzieści dwa tysiące dolarów. Jeżeli tak będzie, no to w tym momencie zobaczymy moim zdaniem olbrzymi alt season, strzały właśnie altów w stosunku do Bitcoina po trzydzieści do pięćdziesięciu procent. Niektóre w przeciągu kilku dni mogą zyskać nawet kilkaset procent, bo dlatego, że one do tej pory były bardzo, bardzo mocno wyciśnięte jak cytryna. Pokażę Wam kilka takich, które oczywiście są to starsze jakieś, nazwijmy to <laughs> altcoiny, nie te nowe z DeFi'a, które bardzo mocno szczytują już od zeszłego roku tak naprawdę. No i teraz popatrzmy sobie na przykład na, mamy Bitcoin Cash i zobaczmy sobie tutaj w aspekcie tygodniowym. Zobaczcie, widzicie, jak one został, jak on został wyciśnięty tak naprawdę już tutaj, jeżeli chodzi o jego wartość w stosunku do Bitcoina, albo na przykład A D A, która, zobaczcie, i znowu tutaj zabierzmy sobie na razie wszystkie naniesienia. Popatrzcie, widzicie? To są szczyty, które były w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym roku. No i zobaczcie, zostało tutaj wyciśnięte, akumulacja została zebrana, no i teraz czekamy tak naprawdę na jakiś rajd takich właśnie altcoinów w stosunku do Bitcoina. Jeżeli tak będzie, to będą to naprawdę bardzo fajne wzrosty w krótkim czasie, no i do rynku napłynie też pewnie duża kasa z tym związana. Natomiast najważniejsze, żeby już nie było tej kasy odpływu z Bitcoina, bo jeżeli będziemy mieć odpływ mocny z Bitcoina kasy, no to w tym momencie tak naprawdę będziemy widzieć dalsze spadki na Bitcoinie. No i zobaczymy, co zrobią wtedy altcoiny. Natomiast już wczoraj widzieliśmy, że one zareagowały negatywnie na, na spadki, które były, czyli też e, spadały. Natomiast w poprzednich spadkach, które były, to zauważyliście może, że altcoiny właśnie też wzrastały, bo one już były w większości na samym dnie. Dlatego mówię, że zostały wyciśnięte, wyciśnięte jak cytryna, bo większość z nich, przynajmniej tych starszych właśnie z dwa tysiące osiemnastego roku, widziała takie dołki, <laughs> że powiem szczerze, że zastanawiałem się, czy te projekty jeszcze w ogóle będą funkcjonowały. No ale popatrzmy sobie na coś takiego, co się nazywa Doge. O, popatrzcie. Już mamy wybicie, zobaczcie, czterdzieści cztery procent. Doge to jest właśnie jeden, jeden z tych starych. No i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Czy on przebije jakieś tam inne poziomy, no ale już tutaj jest blisko tego, żeby być wykupionym, przynajmniej w tym aspekcie tygodniowym. E, no zobaczymy, co się wydarzy na tym Doge'u. Doge jest też mocno pompowany, był pompowany na TikToku, więc nie zdziwię się, że gdyby to jeszcze poleciało dalej, ale ten projekt nie jest niczym, na razie przynajmniej nie jest warty tego, żeby w niego wchodzić. Mm, chyba że będziemy mieć, wiedzieć, że ktoś się nim chce zająć, ale na razie nikt nie chce się nim zająć. Nie, i on jest tylko i wyłącznie pompowany spekulacyjnie. No i teraz popatrzmy sobie na inny, DigiByte. Też bardzo fajny projekt. Zobaczcie, jak mocno on tutaj spadł. Pamiętajcie, że w momencie, w którym my mamy dziewięćdziesiąt procent w dół, to musimy odzyskać około dziesięciu razy, tak? Czyli dziesięć razy projekt musi wzrosnąć, żeby odzyskać swoje tak zwane all-time high. Moim zdaniem alty nie będą odzyskiwały swojego all-time high, y, w stosunku do Bitcoina, y, natomiast one na pewno pod-, powinny być troszeczkę podpompowane, tak? Jeżeli chodzi o kwestię, y, tych projektów. No i ten projekt na przykład spadł ponad dziewięćdziesiąt procent, więc załóżmy, że on by miał wzrastać do jakiegoś tam poziomu, z obecnego poziomu, tutaj, na, nawet tutaj, to już jest, zobaczcie, dwieście procent, tak? Czyli do takich, takich pierwszych cenowych jakichś, em, resistansów, czyli oporów. Jeżeli by poszedł jeszcze wyżej, no to by wzrósł pięćset procent, tak? I to są wszystko rzeczy, które mogą jak najbardziej się wydarzyć, bo te projekty nie potrzebują, że tak powiem, dużej kasy, bo one mają nieduże market capy w stosunku do Bitcoina, żeby zostać wypompowane w górę naprawdę o, y, duże poziomy. Em, popatrzmy sobie jeszcze na jakiś stary taki projekt. O, na przykład Ignis. Ignis też mega dobry projekt, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. Mam kolegę, który <laughs> jest fanem Ignisa, e, i też ma tam mnóstwo środków swoich zainwestowanych. No i czeka tylko na to, aż właśnie taki Ignis się odbije. Natomiast tutaj no też musi-, musielibyśmy sprawdzić, bo nie zawsze to, że tutaj były obroty i tu ich nie ma, oznacza, że tak naprawdę coś się wydarzyło, bo być może na przykład Ignis jest tradowany już w tej chwili bardziej na innej giełdzie niż na Bitrixie. Więc to trzeba zobaczyć zawsze na zagregowane takie obroty, na przykład właśnie na CoinGecko. No i zobaczmy teraz, jakby to wyglądało, gdybyśmy tutaj mieli zrobić znowuż jakąś bardzo prostą symulację wzrostu, e, o, w oparciu tylko i wyłącznie o poziomy cenowe i jakiś opór, to jest sto procent. Jeżeli byśmy dodali do kolejnego progu, to mamy dwieście pięćdziesiąt procent, tak? Natomiast, y, jeżeli byśmy zakładali gdzieś już jakiś taki dobry poziom do tego projektu, no to mamy około pięćset procent wzrostu. I dalej, zobaczcie, mówimy o tym, że jesteśmy mega daleko w stosunku do tego, co tutaj było. Zobaczcie, jeżeli chodzi o kwestie związane z jego A T H, czyli jeżeli tutaj byśmy przyłożyli sobie znowuż naszą miarkę i popatrzylibyśmy, jaki to by miał być wzrost.
to byłoby to dwadzieścia cztery razy do poprzedniego A T H. Nie wiem, czy takie projekty są w stanie to zrobić, natomiast patrząc na nie, na R S I, który tutaj mamy, na poziom, który tutaj jest, na jakieś tam obroty, które faktycznie, y, wzrosły, trzeba by było porównać je, już mówię, do zagregowanego jakiegoś wzrostu na tym, no to to są projekty, które prawdopodobnie mogą być właśnie wypompowane wtedy, kiedy Bitcoin pójdzie w górę i w bok. Ale najpierw moim zdaniem musimy mieć wybroniony ten poziom, yy, który jeszcze nie został wybroniony moim zdaniem i przebicie, czyli właśnie do tych trzydziestu ośmiu tysięcy i później spadek, albo co najmniej do tych trzydziestu sześciu tysięcy i tutaj wejście w ten kanał taki boczny, który Wam pokazywałem. Ok, jakie jeszcze inne projekty? Yy, Litecoin. Zobaczmy na Litecoina ze starych projektów. Zobaczcie. Tak naprawdę on tutaj skonsolidował się już na samym dole. No i jeżeli jakiś projekt miałby też się odbić do Bitcoina, to jest to potencjalnie między innymi Litecoin. Czyli znowuż przerzucasz część Bitcoina na przykład do takiego Litecoina, no i liczysz na to, bo to liczysz tak naprawdę na to, że on się tutaj odbije. No i te procenty mogą być naprawdę bardzo, bardzo znaczące w krótkim czasie, bo mówimy tutaj pewnie o tygodniu do dwóch, gdzie na przykład na kilku projektach możesz zarobić nawet dwieście do trzystu procent, jeżeli chodzi o Bitcoina w stosunku na przykład właśnie do takiego altcoina. Bo mówię, niedużo potrzeba, żeby takie projekty wypompować. Jeżeli chcesz, to mogę Ci nawet pokazać właśnie w tej chwili, jeżeli Ty chcesz. Ja Ci pokażę, <laughs> bo ja chcę Ci to pokazać. Przecież jak będziemy mieć na żywo, już niedługo też będziemy prowadzić jakieś rzeczy na żywo, to wtedy będziemy mogli sobie zobaczyć, <clears throat> jak to wygląda. No i popatrzmy sobie na przykład taki projekt Digibyte. Ok, i projekt Digibyte ma trzysta trzydzieści trzy miliony <clears throat> dolarów market capu. I popatrzmy, jaki miał market cap w najwyższym swoim punkcie wcześniej. W najwyższym swoim punkcie wcześniej miał miliard. Więc jeżeli mówimy o tym, że w tej chwili Digibyte miałby na przykład wzrosnąć, tak, do takiego poziomu chociażby, mm, powiedzmy, niech będzie, znowuż nie, nie idźmy do, do all time high na razie, tak, tylko i wyłącznie spekulacyjnie się pobawmy, że pójdzie sobie do siedmiuset pięćdziesięciu miliard, milionów, no to to już mamy w tej chwili dwa iks. A dla takiego projektu, żeby w tej chwili wzrosnąć, tak, czyli dostać trzysta milionów z rynku, to jest bardzo mało przy tym, kiedy mamy rynek około jednego tryliona dolarów, po polsku jednego biliona. Jeżeli miałby być miliardowy rynek, to już mamy razy trzy. I to jeszcze dalej nie mamy poprzedniego A T H, które jest. Natomiast ważne jest też, żeby zobaczyć, czy te projekty w ogóle mają szansę na to, żeby być wyhypowane, bo żeby być wyhypowane, no to one muszą coś wnosić.
jeżeli chodzi o y, fundamenty. No i zobaczcie, na przykład kolejny taki projekt bardzo też dobry, Nexus, był przynajmniej dobry i tutaj trzeba by było sprawdzić znowuż jego fundamenty, no ale też szoruje dno, więc jeżeli on tutaj by miał wzrastać, no to też pobawmy się chwilkę, tak? Pobawmy się i znowuż pierwszy taki opór jakiś większy cenowy, no to jest tu, to mamy dwanaście razy, tu mamy dwadzieścia sześć razy. No ale dlaczego? Dlatego, że jeżeli wiesz, to tutaj mieliśmy spadek na poziomie, zobaczcie, dziewięćdziesiąt osiem procent. I to <laughs> jest dla altcoinów w stosunku do bitcoina bardzo, że tak powiem, normalne. Dlatego, że jak bitcoin rośnie, no to po prostu je ściskają w dół, jeżeli chodzi o wartość w stosunku do bitcoina. No i teraz, jak <clears throat> pamiętasz, ostatnio robiłem taką tabelkę i oto jest ta tabelka, no to jeżeli coś spadło, zobaczcie, dziewięćdziesiąt procent, to musi wzrosnąć o dziewięćset procent, czyli dziesięć x, krótko mówiąc, no bo procenty zawsze dzielimy albo o, albo razy, tak? No i teraz, jeżeli tutaj mamy nie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, tylko dziewięćdziesiąt osiem, to zobaczcie, żeby projekt odzyskał to, co miał wcześniej, musi wzrosnąć przy dziewięćdziesięciu ośmiu procentowym spadku, musi odzyskać, o, wzrosnąć o cztery tysiące dziewięćset procent, czyli krótko mówiąc razy pięćdziesiąt. Stąd też, jak widzicie coś takiego, to nie dziwcie się, że takie poziomy, które ja wyznaczam, tak, w stosunku do Bitcoina, to mamy cztery, to jest czterysta procent, tu mamy dziesięć x, przepraszam, bo to źle wcześniej musiałem zaznaczyć, widzicie, to trzeba być już bardziej dokładnym, bo te poziomy są naprawdę niskie. Dobra, i teraz jeszcze raz. Jest poziom, powiedzmy tysiąc dwieście, o, ten. Teraz do pierwszego jakiegoś poziomu cenowego, gdzie może być opór pięćset razy, tak, czyli pięćset procent, przepraszam, pięć x. Później mamy osiem x, później tutaj mamy trzynaście x, tak, i dalej nie jesteśmy na all time high. Dlatego te projekty tak szybko, tak, jeżeli znajdujemy dołek i w niego inwestujemy, no to tak szybko możemy na tych projektach zarobić, jeżeli tylko i wyłącznie do tego projektu napłynie kasa. No i to jest ważne, żeby znaleźć takie właśnie projekty w tym momencie. Te na przykład stare projekty, które zostały tak wyciśnięte, żeby w tej chwili ktoś chciał z powrotem do nich wsadzić kasę i je trochę bardziej podpompować. Oczywiście, jeżeli te projekty mają fundamenty, to jest na to duża szansa i projekty na przykład, które działają. Na przykład jednym z takich działających projektów jest Steam. Natomiast czy on będzie miał tutaj taką pompkę, no tego nie wiem. Popatrzcie, jak to zostało wyciśnięte. No to jest jakaś masakra, tak? Widzieliście tam górkę, jaka jest. No i to Tutaj to jest, to jest już masakra. Na tym, jeżeli będziemy mieć jakąkolwiek pompkę, to zobaczcie, tutaj do pierwszego poziomu to już jest dwadzieścia siedem razy wzrostu w stosunku do bitcoina, czyli inwestujesz jednego bitcoina i możesz mieć dwadzieścia siedem, <laughs> tak krótko mówiąc, ale sam, sama inwestycja jednego bitcoina to już pewnie zmieniłaby cenę bardzo, bardzo mocno, bo to też jest dosyć istotne, że ty sam możesz podpompować już taki projekt, wyrzucając na przykład niewiele kapitału. No i zobaczcie, tak, czyli tutaj ten, te poziomy, o tutaj na przykład był taki strzał i zobaczcie, taki strzał tutaj to było ile? dwieście pięćdziesiąt procent, ale później znowu już spadliśmy, tak, bo Steam musi mieć ten zakończenie tego rajdu Bitcoina, moim zdaniem, żeby to się wydarzyło. No i takie uspokojenie. Jeżeli to uspokojenie teraz przyjdzie, to będziemy właśnie widzieć takie strzały. Ok, mam nadzieję, że ten wgląd właśnie w altcoiny i to, co się potencjalnie może wydarzyć, jest dla Ciebie przydatny. Jeden z takich projektów, który według mnie jest godny polecenia, to jest Siacoin. I oni mają funkcjonującą platformę, na którą możesz wrzucać pliki i podać komuś linka do tego, żeby sobie to ściągnął. Więc to jest jeden z takich funkcjonujących projektów. No i mam nadzieję, że właśnie ten Siacoin bardzo fajnie w tej chwili zacznie iść tutaj do góry, ze względu na to, że ten projekt dalej działa, a nie upadł w przeciągu kilku ostatnich lat. Więc ja zakładam, że między innymi Siacoin właśnie wróci do żywych. A co mi jeszcze o tym mówi, to między innymi to, że tutaj w połowie zeszłego roku pojawił się wolumen, tak? Zobaczcie, większy wolumen tutaj na Binance niż mieliśmy tutaj w poprzedniej bańce, czyli w dwa tysiące osiemnastym roku. Mamy większy wolumen na Siacoinie, ktoś tutaj to wykupywał, co najprawdopodobniej może tworzyć w tym miejscu taki, nazwijmy to, obszar akumulacji. No i pytanie jest, jak długo jeszcze to sobie tutaj pociągnie. Czy to już będziemy się mogli wybijać do góry, tak? Natomiast czy będzie jeszcze jakiś tam element boczny i dopiero później zaczniemy się wybijać do góry. Natomiast Siacoin, bardzo też fajny taki projekt. Oczywiście zanim będziecie inwestować, sprawdźcie, bo może się coś zmieniło akurat i stwierdzili, że już rezygnują z takiego projektu. Inny projekt taki, który, o którym mówię już chyba od tygodnia, dwóch tygodni, to jest Lisk. Też moim zdaniem funkcjonujący dalej projekt, który jeszcze nie oddał czegoś znaczącego, no ale funkcjonuje, są audyty, są bardzo pozytywne. No i na Lisku w stosunku do Bitcoina myślę, że też spokojnie będzie można bardzo, bardzo dobrze zarobić. Okej, no to tyle na dzisiaj. Jeżeli to było dla Was przydatne, to jak zwykle poproszę Cię o łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, zostaw jakiś komentarz. Jeżeli zostawisz łapkę w dół, to proszę Cię, napisz też dlaczego. Na przykład, czy się nie zgadzasz z tym, co powiedziałem. Jeżeli tak, no to napisz to w komentarzu. Jeżeli coś Ci się nie podoba całokształt, też po prostu napisz to, żebym miał jakikolwiek feedback od Ciebie, poza tym, że jest łapka w dół. Ok? Dzięki, trzymaj się, cześć.